Losujemy jedną liczbę spośród liczb 1, 2, 3 do 200. Oblicz prawdopodobieństwo tego, że liczba ta nie jest podzielna ani przez 2, ani przez 5. To policzę to tutaj ze zdarzeń przeciwnych, czyli zdarzenie A to jest liczba podzielna przez 2, B liczba podzielna przez 5 i policzę prawdopodobieństwo A suma B, czyli prawdopodobieństwo tego, że liczba jest podzielna przez 2 lub przez 5, a prawdopodobieństwo, które mam tutaj w zadaniu, to jest prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego do tego, że liczba jest podzielna przez 2 lub przez 5. Na końcu jeszcze odniosę się do praw de Morgana, które tutaj też mają zastosowanie. Najpierw wyliczę tutaj to prawdopodobieństwo sumy. To jest prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A plus prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia B. No i ponieważ te zdarzenia nie są rozłączne, bo zdarzenie A część wspólna B to jest podzielna przez 2 i podzielna przez 5, to znaczy, że to jest liczba podzielna przez 10 i to zdarzenie nie jest zdarzeniem niemożliwym, czyli jest różne, część wspólna jest różna od zbioru pustego, to znaczy, że tutaj jeszcze muszę odjąć prawdopodobieństwo części wspólnej. No i teraz prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A, czyli prawdopodobieństwo, że liczba jest podzielna przez 2. Liczba podzielna przez 2, jak mam 200 liczb, co druga jest parzysta, czyli podzielna przez 2, pozostałe są nieparzyste, połowa, czyli w takim razie prawdopodobieństwo jest 1 druga. To napiszę 100 dwusetnych, ponieważ no, wspólny mianownik będę miał 200, plus prawdopodobieństwo tego, że jest podzielna przez 5, to tych liczb jest 40. Odjąć prawdopodobieństwo tego, że jest podzielna przez 10, no to tych liczb jest 20. To dosyć łatwe do policzenia, ewentualnie można to na przykład z ciągu arytmetycznego wyznaczyć liczbę tych liczb. Czyli to jest równe 140, 120 dwudziestych, 0 skreślę, czyli 12 dwudziestych, 6 dziesiątych, czyli 3 piąte. No i prawdopodobieństwo, które mam tutaj w zadaniu wyliczyć, to sobie może oznaczę przez C, to jest prawdopodobieństwo przeciwne do tego, że jest przez 2 lub przez 5. Czyli 1 odjąć 3 piąte to są 2 piąte. Teraz prawa de Morgana. Z praw de Morgana wiem, że A' część wspólna B' to jest to samo co A suma B'. Czyli prawdopodobieństwo tego, że ani przez 2 i nie przez 5, to jest to samo, co przeciwne do A suma B, prawdopodobieństwo A suma B', czyli 1 odjąć prawdopodobieństwo A suma B, czyli dokładnie to, co tutaj przed chwilą wyliczyłem, uzasadniając to w inny sposób, ale również z praw de Morgana też takie coś wynika.